Witajcie, moi drodzy, z tej strony Kaczmar, Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was no coś wyjątkowego, no nie oszukujmy się, Mage Knight Vlady Chvatila, wydana w Polsce jakiś czas temu przez Lacertę, potem wstrzymana, chodziły nawet słuchy, już były takie nastroje, że tak powiem, w narodzie, że Mage Knight po polsku się już nie pojawi i tu nagle co? WizKids wyskoczyło ze swoim Ultimate Edition, czyli Mage Knight plus 3 dodatki od razu w jednym pudle. Portal jak tylko to usłyszał, to stwierdził, kurde, to jest szansa, żeby mieć Mage Knighta w swoim portfolio. Trzewik zadzwonił gdzie trzeba i w tym momencie wydawnictwo Portal w Polsce wydało Mage Knight Ultimate Edition w języku polskim. I wydawnictwo Portal przekazało nam również grę do recenzji, za co bardzo dziękujemy. Słuchajcie, ja tutaj nie bez powodu film się nazywa Mage Knight recenzja, a nie Mage Knight Ultimate Edition recenzja. Moje wrażenia o tej grze są oparte stricte na podstawce, tak? Czyli na tej wersji podstawowej bez tych dodatków. Niestety, słuchajcie, chciałbym móc Wam opowiedzieć o dodatkach, jak to wygląda i tak dalej, ale niestety wiecie sami, jak wygląda, że tak powiem, przemiał gier u nas na kanale. No i niestety jest tego trochę sporo i w tym momencie, żeby móc jeszcze tutaj dodatki, wiecie jaka to jest gra, to jest naprawdę spora gra, to wymagało od nas trochę czasu, to wymagało od nas trochę energii, no i po prostu nie bylibyśmy w stanie tego wszystkiego tutaj ładnie, że tak powiem, zgrabnie ogarnąć na tyle, żeby móc się rzetelnie o tym wypowiadać. Więc wszystko to jest tak samo wideoinstrukcja, ponieważ tradycyjnie to jest jeden filmik z dwóch. Oprócz recenzji tutaj macie wideoinstrukcję, w którym zaprezentuję Wam, tak jak tak naprawdę mam tutaj gdzieś leży przewodnik, zaprezentuję Wam, jak rozegrać pierwszą rozgrywkę. Tak w bardzo taki, to jest tak jak się śmieję, zobaczycie zresztą w wideoinstrukcji, mówię o tym, że to jest tak jakby filmowa adaptacja przewodnika, tak? Tutaj mamy kilka książeczek, arkuszy dołączonych do tego pudełka i mamy taką wersję właśnie, taki przewodnik, który uczy Was, jak rozegrać pierwszą partię w Mage Knighta. No, po kolei pokazując różne nowe zasady, no a potem jak ktoś chce grać dalej, no to w tym momencie sobie sięga już do tych reguł zaawansowanych, no i tam już ma wszystkie dodatkowe rzeczy. No i ja wideoinstrukcję zrobiłem taką, że właśnie po prostu idę z Wami przez taką pierwszą rozgrywkę. Moim zdaniem wydaje się to słusznym podejściem, ponieważ to jest właśnie ten etap, który jest najtrudniej przeskoczyć, jeśli chodzi o tę grę, czyli to wejście. Jak już przejdziemy przez to, to już jakoś idzie. Więc słuchajcie, link do tej wideoinstrukcji znajdziecie w opisie. Tradycyjnie, jeżeli podoba Wam się to, co robimy na Geek Factor, pamiętajcie, żeby nas subskrybować, a jak nas zasubskrybujecie, możecie kliknąć taki dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkim, co na Geek Factor robimy.
Ale to by było na tyle, jeśli chodzi o wprowadzenie. A nie, nie. Jeżeli tak bardzo, bardzo Wam się podoba to, co robimy, zapraszamy Was na Patronite, gdzie możecie nas drobną kwotą co miesiąc wesprzeć i dzięki temu będziemy robić to wszystko jeszcze lepiej, jeszcze wydajniej, a przede wszystkim na takiej już pełnej motywacji. A teraz przejdźmy może do tego, ponieważ to jest nie lada pudło. To jest trochę do powiedzenia. Dobra, po kolei. Informacje pudełkowe, jak tradycyjnie robimy. 14+ wiek. Zgadzam się. To jest absolutnie tak. To jest kobyła, tu jest bardzo dużo zasad. One w miarę postępu gry, zwłaszcza jak się tak uczymy, tak jak instrukcja sugeruje, to naprawdę one robią się w miarę przystępne, w miarę intuicyjne, ale jednak w dalszym ciągu jest tego sporo. Sporo do zapamiętania, dużo tutaj się dzieje, na dużo rzeczy musimy zwrócić uwagę. Ta gra wymaga też inwestycji czasu, wymaga cierpliwości. Moim zdaniem 14 plus to jest absolutnie dobra granica. Czas rozgrywki od 1 do 4 godzin. Ja grałem pierwszy scenariusz solo, sam grałem i on mi zajął chyba, połowa zajęła mi, godzinę co zajęła mi połowa tego scenariusza. Może byłem w połowie, jak minęła godzina. Więc to jest naprawdę, tak myślę, że do tej jednej godziny zejść to już trzeba być takim... To jest tak, ja myślę, że żeby zejść do tej jednej godziny, to trzeba być już takim naprawdę pykaczem, nie? Że po prostu pykam w tego Mage Knighta bez problemu, znam wszystkie zasady. I wtedy ten podstawowy scenariusz, ten pierwszy zupełnie zagram w godzinę. Tylko jak już jestem takim zaawansowanym graczem w Mage Knighta, to nie będę grał tego podstawowego scenariusza. I liczba graczy od 1 do 4 osób. Powiem tak, potwierdzam to, co się mówi o tej grze, że powyżej 2 graczy to już tu się może robić trochę za długo. To już się może robić trochę za długo. Ja powiem szczerze, ta gra jest, tutaj jest ta walka między graczami, ale do tego naprawdę rzadko dochodzi. Tutaj bardziej staramy się jakby rywalizować, ale w takim kontekście, żeby każdy swoje, tak? I dlatego tutaj tej interakcji w sumie nie musi być aż tak dużo i tak jak ja zaobserwowałem, to sporo osób tak w to gra, że właśnie bardziej każdy dba o siebie i w tym momencie na dwóch graczy to w zupełności jakby wystarczy, ta dwóch graczy to jest jeszcze tak fajnie, taka rywalizacja, sobie gadamy w międzyczasie i tak dalej, bo to jednak ciągle trochę trwa. Na jednego gracza, no jak ktoś czerpie fan z gry rozgrywek solo, to Mage Knight oferuje to w moim zdaniem bardzo fajnym wydaniu, bo gra solo nie jest tak naprawdę w żaden sposób uboższa od takiej gry wieloosobowej. Natomiast na 3-4 graczy to okej, to jest naprawdę i na przykład jeżeli ktoś jest fanem Mage Knighta, takim fanem, jeżeli wy się zakochacie w tej grze, co jest moim zdaniem absolutnie możliwe, Przykład Gambit, tak, to nie, to nawet przy 4 graczach rozegracie to, tak, i to jest absolutnie do zrobienia, no tylko wtedy to jest już, to już jest, mówię, to już jest dla hardkorów, nie, bo wtedy ta gra potrafi być naprawdę długa i to już mówię, no to już tacy gracze, którzy naprawdę w tego Mage Knighta pokochają, podejrzewam, mogą tylko tyle wytrzymać. Tyle jeśli chodzi o informacje pudełkowe. Wykonanie. Powiem szczerze, jestem tak trochę, tak ogólnie na plus. Naprawdę, bo to jest dużo rzeczy przede wszystkim. Ja wiem, że portal dodał do przedsprzedaży te takie znaczniki many, takie gładsze, takie bardziej przezroczyste. Mi się, powiem szczerze, bardziej podobają te, które są dodane, że tak powiem, do pudełka. Podoba mi się taka jakość tektury, podobają mi się kafelki, mapy są bardzo fajnie zrobione, bardzo fajny, praktyczny myk tutaj z tym oznaczeniem tutaj tymi gwiazdkami, tymi kółkami, jak w jaki sposób to ze sobą łączyć. Jest to bardzo fajne, bardzo taki, pokazuje też ilość pracy, że tak powiem, włożoną w zaprojektowanie tego, żeby to miało ręce i nogi. Żetony, ilustracje na kartach bardzo mi się podobają. Może nie wszystkie, ale jest sporo bardzo fajnych, bardzo klimatycznych przede wszystkim ilustracji. No to jest gra przygodowa, jakby nie patrzeć. Okej, zrobiona przez Vladę, tak, czyli mistrza eurosucharów, tak? No, mistrza, no. <clears throat> Przepraszam, może się zagalopowałem, ale no wiecie, no, cywilizacja poprzez wieki, to jest eurosuchar, który jest wymieniany ciągle gdzieś tam u góry wśród eurogier, tak, więc wiecie, no, ale mimo wszystko, on zrobił tutaj grę przygodową i to jest w tym momencie, tutaj chodzi o klimat, moim zdaniem te ilustracje klimat generują i generują go nawet w całkiem sporej ilości, mi się te ilustracje podobają. Figurki są ok. Tak, to nie jest ten plastik, do którego już nas przyzwyczaił Cool Mini or Not, ani nawet późny Fantasy Flight Games, bym powiedział, ale są bardzo, bardzo solidnie wykonane. Pokolorowanie tutaj mam wrażenie gdzieś tam zawaliło. Naprawdę, no to ta gra kosztuje swoje pieniądze, a te figurki, a już zwłaszcza kości, tak trochę są tak byle jako pomalowane. To naprawdę wygląda tak, jakby już teraz nie chcę sięgać tam kości, ale to tak wygląda, jakby ktoś tak trochę momentami maznął, to tak byle jako ktoś, to mam wrażenie, jakby to zostało zrobione. Nie jest to może jakiś duży przytyk, w samej rozgrywce to nie przeszkadza. Oprócz graczy takich jak ja, czyli daltonolubnych, czerwone kostki czerwony kolor na kościach z zielonym kolorem na kościach, myliło się. Więc to uprzedzam. Mana się nie myliła czerwona z zieloną, ale kolor na kostkach tak. Więc mam wrażenie, że trochę więcej mogło tutaj być wysiłku dołożone, żeby ten etap pokolorowania tego wszystkiego miał tutaj ręce i nogi. Ale nie, ogólnie powiem szczerze, jak się to... Mata od portalu, polecam. Jak będziecie kupować grę, kupcie sobie te maty od portalu, bo one naprawdę tutaj robią robotę i pomagają Wam zachować porządek na stole. Więc nie, naprawdę ogólnie jak się to wszystko rozłoży, zwłaszcza jak ta mapa zacznie się powiększać, to naprawdę ma to ręce i nogi. No jest trochę tej ikonografii na żetonach potworów, żetonach naszych wrogów, z którymi tutaj walczymy, ale no to jest coś, czego się idzie nauczyć, tak? To jest, tych ikon też nie ma aż tak dużo i jakoś to jesteśmy w stanie zrozumieć.
Więc wykonanie ogólnie na plus, parę uwag, nawet na duży plus bym powiedział, ale parę uwag co do tego, jak to wszystko zostało pokolorowane. I teraz sama gra, sama rozgrywka. <laughs> Powiem Wam szczerze, ja mam z tą grą lekki problem. Bo ona mi się podoba. Ona mi się naprawdę podoba. I w sensie takim, że jak w nią grałem, to ja czułem taki rodzaj satysfakcji, który mało która gra mi daje, bo ja naprawdę tutaj poczułem, że po pierwsze czuć klimat, naprawdę czuć klimat przygody, że tutaj podróżuję dzień, noc, tutaj w ogóle zaatakuję tego, tutaj może spróbuję szturmować to, co się stanie w tych ruinach, co ja tam spotkam i tak dalej. Naprawdę ten klimat tutaj czuć. I naprawdę czułem coś takiego, że jakby to powiedzieć, ale jak grałem dotychczas takie gry, no <laughs> przygodowe, jak nie wiem, Talizman, Runebound i coś, to mimo wszystko jakoś miałem takie poczucie, że bardzo dużo, bardzo dużo było tutaj losu, tak? Było losowości w tych grach. Ta gra, pierwsze czym mnie urzekła, ale to jakby już w sumie wiedziałem zanim tej gry usiadłem, że tak tu będzie. Cholernie mnie urzekło to, ile ja tutaj miałem kontroli nad pewnymi rzeczami. Widziałem, że mam słabą rękę, widziałem, że jeszcze nie jestem przygotowany, dobra, wiedziałem, nie idę, nie zabieram się za coś tam, nie idę w tamtym kierunku, nie ma to sensu najmniejszego, jestem za słaby, tak? Muszę coś tutaj pokombinować, muszę tutaj pójść, muszę z tym powalczyć, z tym może mi się udać, może dzięki temu coś będę mógł zrobić, wejdę to, zwerbuję tutaj. I naprawdę podobało mi się to kombinowanie, które ja muszę włączyć, które potem, że tak powiem, jest takim przygotowaniem do tego, co się będzie działo. Im dalej w las, tym więcej drzew, trudniejsi wrogowie, trudniejsze sytuacje, ciekawsze sytuacje i jakby cholernie mi się to podobało. I mówię, i ta satysfakcja, która tutaj wypływała, no ona jest niezrównana, naprawdę, to jest tak, mówię, jakbym miał gry z mojego top 10, to są gry, gdzie różne rzeczy właśnie dają mi ten rodzaj satysfakcji, że w coś tam zainwestowałem, umysł, emocje, energię i nagle po prostu to daje mi to, co chcę. No słuchajcie, w rzadko której grze pokonanie wroga dawało mi taką satysfakcję, jak dawało tutaj, tak? Bo udało mi się ułożyć ten kombos, tak? Udało mi się ułożyć ten kombos tutaj. Karty stali czynów, jednostek, zaklęcia, artefaktu, prrrt, idealny kombos i sru po prostu. I zero, i wszystko zablokowane, za żadnego obrażenia, wróg pokonany, reputacja w górę, sława w górę, przepraszam. No po prostu to jest coś, co mówię, co nie każda gra jest w stanie zaoferować. Naprawdę to jest coś, co nie każda gra jest w stanie zaoferować. Mage Knight mi to dał. Mage Knight mi to dał i to dał poza tym gra ma dosyć taki, Gambit powiedział, że to jest mały element. Ja nie wiem, czy się zgodził, że to jest mały element deck buildingu, czyli budowania własnej talii. Ja kocham deck building. Deck building jest moim ulubionym systemem, mechanizmem i uwielbiam to, że on w tej grze jest. I naprawdę i wszystkie <laughs> za i przeciw związane z deck buildingiem mamy tutaj, tak? Czyli po prostu no jak są takie sytuacje, no są, trzeba przyznać, że są, no i tutaj ta losowość z kolei trochę wchodzi w grę, że no ta ręka nam wejdzie no totalnie nie taka, jak chcemy, tak? I po prostu niewiele możemy w tym momencie z tym zrobić. I to <laughs> jest jakby, no to jest niestety wtedy przykre, ale na przykład tak jak w deck builderach, takich klasycznych deck builderach, tak, gdzie jakby deck building jest głównym mechanizmem, często gęsto jak nam coś słabego wejdzie totalnie na rękę, no to jest za przeproszeniem dupa, my już nic z tym nie zrobimy po prostu i przeważnie jesteśmy wtedy do tyłu. Tutaj, jak mamy słabą rękę, to okej, dobra, no to teraz nic nie zrobię, dobrze, to teraz sobie połażę tutaj, może nie wiem, pójdę do kopalni, żeby potem sobie jakiś kryształ zdobyć i tak dalej, i tak dalej. A następna ręka może będzie lepsza. I ponownie to, co deck buildery mają na plus, to uczucie, kiedy ta ręka kart się składa z takich kart, jakie marzyłeś, jakie pragnąłeś, jakie zdobyłeś w pocie czoła. No to jest niezrównane uczucie, tak? Też to jest ogólnie takie uczucie, które mi towarzyszy, jak gram w deck buildery i tutaj również to się zdarzało. Nie tak często, bo to nie jest, mówię, to nie jest klasyczny deck builder, bo tu deck builder jest jakąś tam częścią większej całości, ale mimo wszystko jest tu, moim zdaniem jest jak najbardziej odczuwalny w tej grze. Więc naprawdę i ta rozgrywka, słuchajcie, to kombinowanie, te karty, te różne rodzaje kart, jak one działają, punkty ruchu, punkty wpływu, negocjuje, atak, blok, blok ogniem, to po prostu to jest tak sprytnie zaprojektowane, tak dużo pracy musiało zostać. Aha, jeszcze a propos wykonania, no trzeba dać propsy autorom za ilość tekstu, która w tej grze jest, że komuś się chciało pisać, no i portalowi za to, że przetłumaczył cały ten tekst. Z tego, co słyszałem, na razie tam żadnych uwag do tłumaczenia nie ma, więc kawał roboty. Grzesiu ostatnio o tym mówił na live'ie portalu, Portal Express, zdaje się to się nazywa, że ile pracy, ja widzę to, ile pracy tu musieliście włożyć, pewnie w dużej mierze ty jako tam naczelny Mage Knight maniak w portalu i powiem, było warto, nie? Naprawdę kawał świetnej roboty. I mówię, i to jest, ale ta rozgrywka, to jak to jest zaprojektowane, że jak zarządzamy tymi kartami, jak zarządzamy tymi akcjami, jednostki tutaj, które werbujemy, zdolności, które odblokowujemy, te żetony, to wszystko jest takie, Jezu, no tak aż brakuje mi słów, może powinienem więcej książek czytać. <laughs> Naprawdę to jest tak miodne, to jest tak sprytne w tym wszystkim, że ja się naprawdę świetnie bawiłem ogarniając to właśnie, czując, co ja mogę teraz zrobić, jakie mam opcje, gdzie idę, tutaj walka, przyczaję się, tutaj coś zrobię.
I mówię, i to wszystko, co ja tutaj czułem, co ja wam teraz opisuję, to jest coś, co ja już czułem podczas nauki tej gry, podczas pierwszego scenariusza. I to jest uczucie, które już się wtedy pojawiło, które nie odpuściło, a to, co się działo potem, miasta, walka z wrogami, te dodatki, które tu są, no po prostu miazga. I to jest i tylko tego więcej, i dużo, i dużo, i co chwila czegoś więcej rzeczy przybywało, które sprawiały, że ja po prostu naprawdę zachwycony byłem, w sensie strasznie zajarany tą rozgrywką. I naprawdę dlatego się nie dziwię Gambitowi, na przykład, że dla Gambita to jest gra numer 1, bo totalnie widzę właśnie gracza typu Gambit, który siedzi i łoi w tego Mage Knighta i kombinuje i buduje sobie buduje talie, kupuje, zdobywa czary, zdobywa artefakty, tworzy z nich odpowiednie kombosy, napierdziela się z tymi wrogami, bo tych wrogów jest od groma, no po prostu szturmuje te zamki, zdobywa te ruiny i to wszystko, widzę to, tak? No i tu się właśnie pojawia ten problem z moją grą, bo tak powiedziałem na początku, że mam problem z tą grą a teraz praktycznie no piałem z zachwytu, tak? Bo tak, ja pieję z zachwytu nad tym, jak ta gra jest zaprojektowana, nad tymi emocjami, które ta gra oferuje. Ale ja spotkałem się z taką opinią, że od moich znajomych recenzentów, od Piotrka na przykład z Grania w chmurach, powiedział, że Mage Knight to jest taka gra, którą się albo kocha, albo się nienawidzi. Jestem w stanie to zrozumieć. Ja co prawda nie jestem, ja jestem bardziej w stronie, że kocha, ale nie aż tak bardzo, myślę, nie jest tak strasznie ekstremalnie, ale jestem w stanie zrozumieć, że raczej jakbyśmy robili ankietę wśród większości społeczności graczy, to ludzie albo tę grę kochają, albo nienawidzą. Jest jeszcze jeden kolega po fachu, który powiedział, że ta gra to jest talizman przebrany za porządną grę. Panie kolego, jeżeli ty to oglądasz, wiedz, że cię bardzo lubię i bardzo szanuję i zgadzamy się w wielu kwestiach, ale to jest po prostu trochę taka głupotka, co żeś powiedział, a właściwie napisał, bo to przeczytałem gdzieś tam. Powiedzieć, że Mage Knight to jest talizman przebrany za porządną grę, to jest tak jakby powiedzieć, że Al Pacino to jest Keanu Reeves przebrany za dobrego aktora. To jest takie porównanie bym tu dał, nie? Nie, to jest porządna gra. Ona nie jest przebrana za porządną grą, to jest porządna gra, to jest gamer's game, ja bym to powiedział. I właśnie co za tym idzie. Gamer's game. Ja nie wiem, czy ja w to będę grał. Niestety. Bardzo bym chciał, ale ja nie wiem, czy ja będę w to grał. Ja miałem ilość zasad, która tu jest. No właśnie, teraz jak już trochę schodzimy do minusów, tak? Co mi tutaj nie do końca podeszło. Ilość niuansów, którą tutaj miałem.
O mój Boże, jest naprawdę ciężko to spamiętać i powiem szczerze, trzeba w to dużo grać, żeby to pamiętać i trzeba w to w miarę często grać. Ja naprawdę, po tygodniu nie grania, miałem tam, zagrałem, potem chyba przez tydzień albo przez półtora tygodnia nie grałem w to w ogóle, usiadłem do tego znowu i powiem szczerze, miałem już problemy i musiałem, i grałem z instrukcją na kolanach i to mnie strasznie wkurzało, bo tak, no tutaj, a znowu coś i tak dalej i to mnie dosyć, to było mocno frustrujące. I dlatego ja, jakkolwiek jak gram w to i ogarniam zasady, jest super, no to nie dość, że przy moim zawodzie recenzenta, to jeszcze przy moim bardziej kolekcjonerskim podejściu do planszówek, gdzie ja dużo gier mam i w dużo różnych gier gram, z różną liczbą osób i gdzie dostaję gry do recenzji, które też muszę ogrywać, to ja po prostu wiem, że ja do tego nie będę w stanie zbyt często siadać, bo tak jak powiedziałem, ta gra wymaga cierpliwości, wymaga inwestycji czasu. Czyli ja wiem, że jak ja będę chciał sobie zagrać, naprawdę zagrać w Mage Knighta, bo nie przyznam się, zdarzały mi się takie rozgrywki, że pograłem godzinkę, no jestem w połowie gry, no ale w sumie już się nagrałem, zresztą nie mam czasu, kończę. Zdarzały się takie gry, ale nie chciałbym tak w tę grę grać. I ta gra zasługuje na to, żeby w nią tak nie grać. Że ja wiem, że gdybym ja chciał grać w Mage Knighta na porządnie, to ja bym musiał sobie zarezerwować czas, tak? Zarezerwować sobie 2-3 godzinki jakiegoś wieczoru, w zależności od scenariusza, usiądę sobie i zagram. A wiem, że przy moim trybie życia, przy tej ilości gier, przy ilości gier do recenzji, no ja nie będę miał zbyt często możliwości odłożenia 3 godzin na bok, żeby sobie zagrać w Mage Knighta. A jak już będę miał, to będzie to na tyle rzadko, że też będę musiał pamiętać, że za każdym jednym razem będę musiał sobie zasady przypominać w jakimś tam stopniu mniejszym lub większym. I to też mnie zniechęci. Więc to jest gra Gamers Game, czyli dla takich zaawansowanych graczy, którzy podchodzą do tematu na zasadzie kupuję jakąś grę, biorę ją i w nią inwestuję, czyli inwestuję siebie, swoje zasoby, tak? Na zasadzie nie skupuję co tydzień inną grę i raz na tydzień w coś gram. Nie. Kupuję jedną grę, mam ją na półce przez ileś tam czasu i po prostu w nią tłukę i tłukę i tłukę. Po jakimś czasie mi się znudzi, wraca na półkę, idę w coś innego. To jest dla tego typu graczy gra w mojej ocenie, tak? Oczywiście można być takim maniakiem jak Gambit, który robi wszystko po kolei, bo po prostu nie wiem, kiedy on sypia i on po prostu zarówno i kolekcjonuje, i gra w jedną, potrafi grać w jedną grę od groma czasu. <laughs> Żartuję, Gambit, oczywiście pozdrawiam Ciebie tak w ogóle. Ale wiecie, o co mi chodzi. Więc jeżeli jesteście tego typu graczami i uważacie, że to, co zobaczyliście chociażby w wideoinstrukcji, to może się Wam podobać i podchodzicie podobnie, że ta podróżowanie po tej krainie, zdobywanie tych umiejętności, zdobywanie tych czarów, walczenie z wrogami, to jest coś, co może Wam dać satysfakcję. Moim zdaniem idźcie w to, naprawdę idźcie w to i powinniście być zachwyceni. Ale miejcie na uwadze, to jest duża gra, to jest skomplikowana gra, to jest złożona gra i ona naprawdę od Was będzie dużo wymagała.
Jedna jeszcze rzecz, na którą ja zwróciłem uwagę, właściwie nie ja, a Basia, ponieważ ja też właśnie kolejna rzecz, dlaczego ja wiem, że ja w to nie będę grał niestety za często, to jest to, że nie mam za bardzo z kim. Okej, mogę grać w to samemu, ale no mogę, no i pewnie no, od czasu do czasu sobie zagram w to samemu, chociaż wiem, że za każdym razem będę grał w ten podstawowy scenariusz, bo w niego się najłatwiej gra, jak się nie pamięta za dobrze zasad. Ale Basia zwróciła tu uwagę na jedną rzecz. Mamy scenariusze i te scenariusze prezentują pewną fabułę. Mamy świat przedstawiony w tej grze, który jest bardzo fajny. Ogólnie koncepcja tych Mage Knightów, rycerzów magii, to jest tak, wow, to jest świetna koncepcja, naprawdę połączenie magii z, wiecie, tego magicznego aspektu postaci ze świata fantasy z tym męstwem i odwagą kojarzoną z rycerzami, połączenie tego jakby w takiej jednej postaci, to jest naprawdę świetny pomysł i bardzo, bardzo fajnie to działa. I ten świat, który jest tu stworzony, jest bardzo ciekawy. I dlatego mam takie scenariusze, które coś tam nam każą robić i tak dalej, ale nie ma tutaj takiego aspektu, bym powiedział inaczej. Jest, ale moim zdaniem nie jest tak mocno wprowadzony tutaj taki aspekt przygodowy, o dziwo. Jak ja myślę o grach przygodowych, to ja myślę o grach, gdzie mechanicznie jest w miarę prosto, ale ja chodzę i dzieją się różne rzeczy, tak? Tu spotykam jakiegoś trolla, który coś mi mówi, podejmuję decyzję i coś tam robię. Tutaj rozmawiam z kimś i dostaję od niego jakiś prezent, tutaj rozmawiam z kimś i muszę z nim walczyć i zabieram mu coś tam, tutaj gdzieś idę i się włamuję. I takie fabularne smaczki bardziej mi chodzi. Nie ma ich tutaj za dużo. Okej, są te ruiny, które moim zdaniem bardzo fajnie spełniają, znaczy bardzo fajnie spełniają tę rolę, że tam wchodzimy i co się dzieje, co mi się uda zdobyć i tak dalej. Ale mimo wszystko to jest wszystko bardzo mocno skalkulowane, bardzo mocno przeliczone, tak? I koniec końców to jest takie jakby to <laughs> powiedzieć, to jest taka gra przygodowa, ale bez jakiejś takiej wyraźnej fabuły. Na przykład. I to jest coś, co moim zdaniem nie jest tak, że ta gra, nie mówię teraz, że każda gra przygodowa musi mieć jakąś taką mocną fabułę, ale Mage Knight był mi trochę sprzedawany, ja to tak zawsze odbierałem, dlatego też się spodziewałem tego po nim, jako taka gra The Ultimate Adventure Game, tak? Że po prostu no, gra przygodowa, definiująca, jakby rozwalająca na łopatki wszystkie inne, jest gra przygodowa na samym dole, to jest talizman, na samym górze jest Mage Knight, tak? A jednak brakuje, żeby nazwać ją taką kompletną grą przygodową, moim zdaniem Mage Knight powinien mieć nieco, znaczy powinien. Mage Knight mógłby mieć, moim zdaniem mógłby mieć wówczas trochę mocniejszą taką warstwę fabularną, tak? Póki co jest taki, ta fabuła jest, ten klimat tu jest, nie zrozumcie mnie źle, no bo jednak czujemy to, czujemy się tymi rycerzami, którzy chodzą po tym świecie, werbują tych ludzi i walczą z potworami. Tylko mamy wrażenie czasami, inaczej, czasami nie ma takiego wrażenia, żeby przyświecał temu jakiś taki większy fabularny cel.
I mówię, to był taki jeden minus, na który ja tu zwróciłem uwagę, że, znaczy inaczej, no mówię, bardziej Basia, że to może jednak nie być dla fanów takich gier przygodowych, przygodowych. I bo to jednak jest też dużo kalkulowania, dużo myślenia, dużo analizowania, dużo strategicznego podejścia, zwłaszcza z tym układaniem tych kombosów z kart, co takim fanom takim gier przygodowych, takich stricte, może z kolei nie podejść za bardzo, bo oni chcą przeżyć przygodę, oni chcą wejść, nie skupiać się, oni chcą poczuć to, tak? Oni chcą chodzić i przeżywać różne przygody, a takie myślenie, kalkulowanie, to nie, to zostawmy dla eurosucharzystów, dla strategów. Nie, nie, ja po prostu chcę tutaj chodzić i walczyć z potworami i coś tam. A tu jednak jest trochę tego kalkulowania. Więc to jest takie coś, co mi się trochę rozminęło z oczekiwaniami. Strasznie dużo gadam już. Ile gadam? O Jezu, strasznie dużo gadam. No ale umówmy się, ta gra trochę tego wymagała. Nie spodziewaliście się, mam nadzieję, krótkiej recenzji gry Mage Knight. Więc słuchajcie, mam tutaj, jak słyszeliście, no jest dużo do powiedzenia. Mam nadzieję, że jesteście w stanie z tego wyciągnąć coś dla siebie, bo ja, tak jak wam mówię, mam taki problem z tą grą, że ja ją naprawdę bardzo lubię. I jak już w nią gram, jak już się wczuję, ja pierdziu, jaka to jest dobra i dająca olbrzymią satysfakcję gra, w której ja prawdopodobnie nie będę prawie w ogóle grał. To jest taka dziwna sytuacja dosyć, ja wiem, taka nietypowa sytuacja, bo ja bym chciał móc z nią grać, ale wiem, że nie będę i to też z jednej strony chciałbym w nią grać, ale wiem, że nie będę ze względu na rzeczy, których chcę. Tak? To nie jest tak, że ktoś mnie przymusza do prowadzenia kanału, to nie jest tak, że ktoś mnie przymusza do kolekcjonowania innych gier. To jest to, że ja się zdecydowałem na taką ścieżkę, bo tak właśnie chcę, no ale konsekwencją jest tego to, że na takiego Mage Knighta mogę nie znaleźć tyle czasu, na ile moim zdaniem ta gra zasługuje i którego trochę ta gra wymaga tak naprawdę, żebyście mogli ją w pełni docenić. Więc to jest to, co chciałbym, żebyście wynieśli z tej gry. Bardzo ciekawy świat zbudowany, bardzo dobry klimat takiego podróżowania i zdobywania i walczenia. Fenomenalnie zorganizowana mechanika tej gry z kartami, z tworzeniem kombosów z tych kart, z budowaniem tego, budowaniem swojej postaci w ten sposób też. Fenomenalnie to wszystko jest tu zaprojektowane i przemyślane. Nie mam do projektu jako takiego, nie mam tutaj chyba ani jednego zarzutu. Tylko mówię, bardzo złożona, bardzo trudna gra, znaczy inaczej, bardzo wymagająca gra. Więc to jest to, co musicie wy mieć na uwadze, ale mówię, no rozumiem. Rozumiem. Zagrałem i rozumiem. Rozumiem Ciebie, Gambit. Rozumiem, skąd to się wszystko wzięło i ta gra zostaje w kolekcji. Ta gra idzie na półkę, ponieważ a nuż widelec za parę miesięcy stwierdzę, mam w nosie, nie prowadzę kanału, będę teraz już będę kupował jedną grę na miesiąc albo nawet rzadziej i sobie będę grał po prostu za jakiś czas w Mage Knighta, albo nawet tak, nie wiem, za 7 lat po prostu mój syn urośnie do tego wieku 14 lat i sobie z nim będę grał w Mage Knighta.
Mam problem, nie wiem, jaką dać ocenę liczbową w tym momencie. Bo ja bym jej dał tak szczerze, no wiecie, grą, w <laughs> które nie będę grał, normalnie bym dał, które są fajne, ale w nie nie będę grał, bym dał 6, nie? To jest taka szóstka. To jest taka, mogę zagrać. Ale tutaj nie o to chodzi, że ale tutaj nie będę w nią grał z innego powodu jakby. I ona jest dla mnie tak na 8-9 bym wręcz powiedział. Bardziej się skłaniam w stronę ósemki, bo mówię, ona się momentami może trochę w innym gronie podłużyć. Szkoda, że nie ma tej warstwy fabularnej takiej bardziej, takiej mocniejszej, więc to jest taka ósemka. Ja wiem, że dosyć, to jest jego ocena, która się dosyć często pojawia ostatnio mi na kanale, ale właśnie no mówię. Słuchajcie, 8 ode mnie, ponieważ mówię, jest to bardzo dobra gra, jest w niej tyle dobrego, ja rozumiem, skąd to uwielbienie nie jest wśród wielu graczy i ja bardzo bym chciał móc w nią częściej grać, ale wiem, że niestety nie będę przez to, jaka ona jest wymagająca. I ta gra absolutnie nie jest dla wszystkich. To nie jest gra dla wszystkich. Ale jeżeli wy gdzieś tam obejrzycie ten filmik z wideoinstrukcją moją i poczujecie z tyłu głowy takie znajome, takie drapanie, takie swędzenie, nie wiem, takie po prostu motylki nie w brzuchu, tak jakby motylki w brzuchu, ale takie, wiecie, takie intelektualne motylki, nie? Więc takie z tyłu głowy bardziej, to nie rozczarujecie się. <laughs> Naprawdę, naprawdę ta gra wymaga, ale też nagradza. Tyle! Jak macie jeszcze jakieś pytania, jeszcze chcielibyście coś wiedzieć, jakbym ją porównał do jakiejś innej gry, co sądzę i tak dalej, i tak dalej, śmiało piszcie w komentarzach, będę się tego odnosił tak szybko, jak tylko będę mógł. Ten filmik już i tak za długo trwa, a mam wrażenie, mam takie poczucie, że jeszcze nie wszystko powiedziałem, ale mam nadzieję, że powiedziałem wystarczająco dużo, żebyście zrozumieli, dlaczego ja tę grę tak bardzo lubię i dlaczego mnie boli, że nie mogę w nią niestety za często grać. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję wydawnictwu Portal za przekazanie nam gry do recenzji, dziękuję Ci, Gambit, żeś tam wiele razy wiercił dziurę w brzuchu, żeby tego Mage Knighta kiedyś spróbować i dzięki Tobie się zdecydowałem poprosić Portal w ogóle o ten egzemplarz. I moi drodzy, tradycyjnie zapraszam Was wszystkich do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Jak będziecie mieli wolne 4 godziny. I duży stół, ta gra wymaga, to jest stołożerna gra, też uprzedzam. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!